Wyjątkowym punktem programu Święta Miasta było odsłonięcie kolejnych mosiężnych Katarzynek w Piernikowej Alei Gwiazd. Pomysł uhonorowania najsłynniejszych torunian autografami w chodnikowych tablicach nawiązuje do przedwojennej tradycji wykonywania zdjęć znanym mieszkańcom miasta w tym samym miejscu, przed dworem Artusa na rynku staromiejskim. W tym roku do Piernikowej Alei Gwiazd dołączyły Katarzynki Zbigniewa Pszczólnego i Mariusza Rutza, projektantów Stadionu Narodowego oraz związanego z Toruniem kompozytora Piotra Mossa.
Panie i panowie, ta noc, ta gala należą do gwiazd dzisiejszego wieczoru, wymienionych już wcześniej panów Piotra Mossa, Zbigniewa Pszczólnego i Mariusza Rutza. Cała trójka, jak słyszeliśmy, związana z naszym miastem i jak deklarują, zakochani w Toruniu do dzisiaj. Zresztą w Toruniu mamy to szczęście, że miłość i przywiązanie do piernikowego miasta z lat dziecinnych i młodzieńczych nie niszczy nawet pójście w świat czy stała emigracja. Zrobili wielką i światową karierę. Grali zawsze, dosłownie i w przenośni, z klasą i w najlepszym stylu. Dziś przywieźli nam do Torunia dorobek swojego życia, popularność i ochotę pozostania z nami już na zawsze, Piernikowej Alei Gwiazd.
Uroczyste odsłonięcie tablic poprzedził otwarty dla publiczności koncert kompozytorski Piotra Mossa z udziałem uczniów i absolwentów zespołu szkół muzycznych, który odbył się w Dworze Artusa. Wyróżniony Katarzynką Piotr Moss nie krył wzruszenia.
Ponad pięćdziesiąt lat temu po raz pierwszy tutaj stanąłem na tych schodach. Nie było może tego czerwonego dywanu i wszedłem na koncert Filharmonii Pomorskiej, która dawała wtedy tutaj koncerty. Tak się zaczęły moje kontakty z muzyką. Teraz po pięćdziesięciu paru latach widzicie Państwo mnie na tym tutaj chodniku. Wyobraźcie sobie, jak się dziwnie, ale szczęśliwie czuję. Dziękuję Państwu, dziękuję wszystkim za to, że mogę tu być. Dziękuję.
Wyróżnieni architekci przyznawali, że czują się dziwnie, odsłaniając tablice ze swoimi nazwiskami już za życia.
To jest jakby powrót do przeszłości i spojrzenie na przyszłość. W tym budynku, w tej samej sali byłem na balu maturalnym z moją żoną. W tej sali obok, w której właśnie również świętowaliśmy, pracowała moja żona. Także dla mnie nie może być nic wspanialszego, że jestem laureatem tego wyróżnienia, jestem w tak zacnym gronie i w tym budynku, z którym mam tyle wspomnień, możemy świętować tą uroczystość. Proszę Państwa, co nam nie dał Toruń?
Dał mi pewne zamiłowanie i pewne zrozumienie do pewnego rodzaju architektury. I on w sposób jakiś podświadomy wykształcił we mnie architekta, bo dla mnie to miasto jest jednym z najwspanialszych przykładów architektury.
Uroczystość odsłonięcia nowych Katarzynek w Piernikowej Alei Gwiazd zbiegła się z meczem ćwierćfinałowym Euro Włochy-Anglia. Laureaci skromnie dodawali, że to dużo bardziej interesujące niż ich osoby.
Ja nie chcę mówić zbyt długo, jestem przekonany, że nie jestem w stanie powiedzieć nic bardziej ciekawego ani frapującego niż to, co się dzieje w tej chwili w telewizorze, bo z tego co wiem, to są strzelane rzuty karne. Ja powiem prosto, Toruń jest w moim sercu bardzo głęboko, ja tu się urodziłem, tu chodziłem do szkoły, tu mam przyjaciół, rodzinę, moi rodzice, którzy stoją tutaj i których bardzo serdecznie witam. I y, po prostu jesteśmy piernikami i, i jeżeli daje się na to świadectwo nie tyle na papierze, co w mosiądzu, to jeszcze lepiej. Serdeczne dzięki, to wielki zaszczyt. Bardzo dziękuję.
To była dziesiąta jubileuszowa edycja tej wyjątkowej uroczystości. Niedzielny wieczór zakończył plenerowy występ zespołu Sofa na rynku staromiejskim.